Witam na kanale! Elo.
Shuffle Dance J. Dzisiaj nagrywamy challenge. I to jaki? A ty siadaj.
E, że będziemy wyszukiwać e, z gogli obrazki i będziemy i będziemy musieli to narysować. Nie wiem, czy się da, ale zobaczymy, więc.
Zobaczymy. Więc ty ich tu zagaduj, wytłumacz wszystko po kolei.
No. Dobra.
I
Więc każdy dostanie po dwie kartki, czy po więcej, i Tosia wyszuka e, w goglach obojętnie jakie obrazki i postaramy po prostu się namalować. Obojętnie jak, możecie dawać subskrypcję i łapkę w górę. Zapraszam, więc zaczynamy.
tu mamy klipy do odebrania.
No.
Telefon.
I szukamy.
Więc zaczynamy szukać.
No.
I jeśli chodzi o ten challenge, wymyśliliśmy go chyba w dwie minutki. Ej, posuń się, bo mnie widać.
No.
Yy, I tak.
Dwie minuty. Zaczynamy.
Najtrudniejsze obrazki świata.